Powiem wam, że przy pisaniu Stalowych Szczurów miałem naprawdę od cholery zabawę. Bo mnie zawsze fascynowała historia od małego, odkąd dziadek wykopywał pociski i inne naboje u nas w ogródku. Odkąd się dowiedziałem, że podobno w domu mojej babci w trakcie I wojny światowej zatrzymał się na kwaterę wielki kniaź Nikołaj Nikołajewicz, który dowodził całym odcinkiem frontu. I mnie zawsze fascynowały badania historyczne, natomiast tyle, co ja się nagrzebałem po książkach, po źródłach, przy Stalowych Szczurach, to chyba nigdy wcześniej. Tak, no, zastanawiałem się, czy zakładki z papieru toaletowego pokazywać, czy nie, no ale słuchajcie, no najprostszy dostępny materiał. Tam były tak absolutnie niesamowite rzeczy. Tak strasznie się w to wszystko zakopałem, myśląc o tym, co mogło być, czego mogło nie być. Wiecie, pierwsze pistolety maszynowe Villar Perosa, potem przerobione na pojedyncze, to jak Niemcy szli do swoich Bergmanów, no rzecz po prostu absolutnie niesamowita. Z jednej strony była masa zabawy z uzbrojeniem, z drugiej strony były rzeczy długie, ponure i ciężkie. Rozkaz ogniowy, wyciąg. Baterie moździerzy kładą swój ogień w wyznaczonych im pasach działania podczas całego przygotowania artyleryjskiego, wyjąwszy od godziny 13:05 do 13:30, w którym to czasie cała pierwsza pozycja będzie wolna od ognia. Dla armat polowych na działo wydzielonych 750 pocisków, dla haubic polowych na działo 600 pocisków. Godzina 13, 13:05 napad ogniowy na wycinek E, godzina 13:30, 14:10 okres 3, potem ogień huraganowy na wycinek F. Przekopałem się przez masę takich materiałów po prostu po to, żeby to było prawdziwe. Żeby to nie była tylko moja wizja, to jak ja sobie to wymyśliłem, ale żeby to naprawdę cholera oddawało to, jak to życie wyglądało. Masę dokumentów, setki, może nawet tysiące zdjęć, na pewno setki stron najróżniejszych opracowań historycznych. Masa dyskusji z różnymi mądrymi ludźmi, którzy, mam nadzieję, już niedługo jako pierwsi dostaną Stalowe Szczury do przeczytania i powiedzą wam, czy w ogóle warto się nad tym zastanawiać, czy warto o tym myśleć, na ile ma to wspólnego z rzeczywistością i czy faktycznie tak wyglądała Wielka Wojna. Natomiast ja na miarę swoich skromnych możliwości pokazałem wam Wielką Wojnę tak, jak uważam, że naprawdę wyglądała. Z całym jej brudem, syfem, zniszczeniem, śmiercią, niesamowitą ilością krwi Ale też gdzieś tam iskierką nadziei. Nadziei, która trzymała tych ludzi przy życiu, no i która pozwalała im przeżyć kolejny dzień w okopach. Mam nadzieję, że Stalowe Szczury spodobają Wam się tak samo, jak mi się podobało pisanie ich. Bo zabawa z tym była naprawdę przednia i wydaje mi się, że nadal jest przednia, bo jest tego o wiele więcej. Powiem Wam, Pierwsza wojna światowa, Wielka Wojna, wydawało mi się najpierw przelotem zauroczenia. Potem zrobił się z tego pełnoprawny romans. Natomiast teraz widzę, że jesteśmy obydwoje spóźnionymi kochankami. Że odkryliśmy się w wieku już mocno poważnym i to chyba będzie o wiele dłuższa, dojrzała i poważna miłość. Bo ta wojna naprawdę była i jest wielka.